O, jedno w głowie mam, koksów pięć gram, odlecieć sam, krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten szał, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały hełnał. Dobra, cześć widzowie, jak widzieliście, to była piosenka, tylko jedno w głowie mam. Więc dzisiaj se chciałbym coś pokupować, nie za robuxy, a za pieniążki. Jak widzicie, specjalnie na tylko jedno w głowie mam, założyłem okulary kozaczka. Dobra, to teraz sobie zdejmiemy, bo komu potrzebne są takie okulary. Weźmy sobie na przykład maseczkę, żebyśmy, wiecie widzowie, o. No, teraz się od razu bezpieczniej czuję. Dobra, <laughs> chodźmy widzowie. Chodźmy. Jak, jak widzieliście, to była piosenka tylko jedną w głowie mam. Innej wymyślić nie mogę sam. Więc teraz sobie pogramy w Family. No oczywiście. Weźmy sobie nie tego peta, ale może tego. Dzisiaj sobie tego weźmiemy, bo dla, dlaczego by nie? Aż kurde, co za dziadowska deska. Dobra widzowie. Lecimy i nie wiem, dlaczego ten pet nazywa się Vito. Dobra, chodźmy. Co się za bugi dzieją? No dobra, to... Yy, widzowie, załóżmy, że tego tu nie ma. Mm, mieszkamy na jakieś... Dobra, widzowie. Przez tą maseczkę chyba się zbugowaliśmy. Idź, maseczka. Weźmy sobie może, o, taka. To też maseczka, tylko taka inna, to nie widzę. Proszę, ucie... Nie, ja uciekam, widzowie. Tu było takie miejsce, ktoś na mnie chyba trolla zrobił z widzów. Przyznajcie się, widzowie, kto na mnie zrobił trolla? Bo ja wiem, że to ktoś z was. Albo ta dziewczyna. No, no to na sto procent zrobiła, kto inny by to zrobił. Dobra, widzowie, teraz tak na poważnie. Dzisiaj wydamy sobie pieniądze, nie robuxy, a te zielone dolarki. Więc zaczynamy wydawać pieniążki. O, już nie ma tego fajnego sklepiczku. Dobra, walić. Ok. Tu, jak widzicie, mamy ludzi, którzy są, niektórzy prosi, niektórzy takimi nubami są zwyczajnymi. No, to tyle na odcinek. Pa. Nie no, żartuję, widzowie. Hmm, tu dzisiaj pozwiedzamy sobie, jakie kto ma domy. Te, dobra, ten jest jakiś taki chamski. To idziemy dalej. Tam chyba nikt domu nie postawił. Dobra, to dzisiaj wymieniamy się z ludźmi, bo to ja widzę, że połowa domów coś czuję na tym odcinku będzie zamknięta. No, tylko na głowie mam. Dobra, widzowie. Myślę, że tu się z nami nikt nie zamieni. Ale może ta dziewczyna. Dobra, widzowie.
Dobra. Chodź, chodź potworek. On się nie mógł wziąć, to ja mu dam deskę. Ciekawe, czy się za co chce się zamienić. Jabłko, widzowie. No to może sobie wysadzić, nie powiem gdzie, no. No nie, ale mnie denerwuje ten człowiek. Co się stało? No dobra, widzowie. Rozumiem, że ktoś chciał sobie ze mnie jaja zrobić i jakimś cudem wywalił mnie z tego. Więc my robimy imprezę i tylko spotkamy tego gościa, to mu powiemy normalnie. Ale total. Total. Detal. Deda. D, E, D, <laughs> Deda. Dobra, widzowie. Pa- pamiętacie, jak to kupiliśmy pod koniec odcinka? Powiedzieliśmy tylko jedno w głowie mamy. No bo my sobie na desce gramy. To zaraz sobie poczekamy tak na ludzi. Tak dosyć prestiżowo się pobawimy, widzowie. Ciekawe, czy ktoś przyjdzie z nich. Chociaż to szczerze wątpię. To może jakiś tam gościu przyjdzie, załapie się do mnie. Dobra, widzowie. Coś czuję, że tu nikt do nas nie przyjdzie, więc my włączymy może inny kanał, to może nas zobaczą. O, widzowie. O, dosłownie. Teraz powinni nas zobaczyć. Hejka ludzie, przyjdźcie na moją imprezę, patrzcie. Zobaczcie, czekam na was już z pół godzinki. Jeszcze nikogo nie ma. Pa! Jak widzieliście, widzowie, już było do ludzi zamówione, chyba nikt nie chce przyjść. Rozejrzymy się? Nie, dobra, żaden głupek nie idzie. Poczekaj, tu jest jakiś człowiek, tu jest jakiś człowiek. O, ktoś mi... Jak? Co? Jak, jak, jak? Tu jest jakiś gościu bez głowy. Cześć. Cześć, cześć, cześć. Co ja napisałem? No cześć, malutkie, malutki. I co tam, co tam, co tam? No, no fajna impreza, co nie? No to cześć. Ta, dziew- dziewczy- ta dziewczyna ma taką bluzkę, jak ja mam na normal. Poczekaj, może się... Spróbuję się przebrać tą samą bluzkę, co ona ma. Poczekajcie. Uff, uff, teraz widzowie, jest wszystko na poważnie. No, poczekajcie. Dobra, walić ją. Hmm. O, ja mam to. To ciekawe, co mi za to da.
No to żartowałem. Sobie tylko jaja z niej robiłem. Tylko ona myślała, że to na poważnie. No to nie wiem. Moja bluzka, moja bluzka. Ja się przebierę w moje normalne ubranie i może zobaczycie wtedy, jak ja normalnie wyglądam. Na normalnych grach, wiecie, o co chodzi. A nie w familii, że przebieram wszystko, co widzę. Oj, proszę, no, zostawcie mnie. Masz pokazać im takie rzeczy, to zaraz będą mnie prosili o, o te rzeczy. Hm. Poczekajcie, widzowie. Bo ja tu widzę, że teraz wszyscy zaczęli... O, moje spodnie. No, teraz poczekajcie, włosy sobie zmienię. O Jezu, widzowie. Normalnie oni to są tacy wkurzający. Jak to tam się mówi? Wkurzający. Poczekajcie, bo ja mam gdzieś niebieskie włosy, wiecie? To nie. Prawie, no. O, te. Te mam. I jeszcze... Uj. Uj. Jeszcze gdzie to mam? Takie rzeczy jeszcze mam. Fajne. Jeszcze musimy pingwina znaleźć. Proszę tego pingwina. Jezu, proszę dziewczyny, no. Niech oni dadzą mi coś fajnego. I uśmiech? Nie, to chyba nie tu. Tylko uśmiech gdzie indziej jest. Czekajcie, widzę. Uśmiech jest gdzieś tu. Ja nie mam tego uśmiechu, tylko takiego. Hmm. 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 O, tego mam uśmiech. No. To teraz cześć widzowie, normalnie Tomku. Ty, tylko spodni tych nie mogłem znaleźć, bo mam to, totalnie na inne. No ale tak normalnie to ja tak wyglądam. Więc jakbyście mnie gdzieś tam spotkali, to zobaczcie, taki skin, ale w innej grze. No. No na pewno taką bluzkę, tylko trochę inne spodnie. Mam takie czarne i tylko tęczy tu po bokach. No. No to tyle widzowie. Nie tyle na odcinek, a tyle na przebrania. Impra widziałem, że się strasznie udało. Nikt mi nic prawie nie wpłacił, tylko gościu trzy złote. Dobra widzowie, jak na początku mówię, posprawdzamy sobie, nie wiem, całą alejkę nie tych domów, a może takich bardziej prestiżowych widzowie. O, ty. No nie, to są też nubskie. Uff, widzowie, widzowie. Gdzie tu by coś znaleźć? Cyk. Nie, dobra, nie. O, tu fajna alejeczka, tak dotąd jakoś. Każdy z tych trzech domków sprawdzimy i zobaczymy. Jesteśmy tu. Oj, moja deska prze... Kurde. Co to za...
Już wiem, widzowie, kogo to dom. O nie. Trafiliśmy na ten dom mojego kolegi. Trafiliśmy na dom mojego kolegi. Poczekajcie, widzowie. Płacimy mu jeden zyta. Taki w Pawełek. Dobra. Dobra, widzowie, widzę, że tu... No nie wiem, co tu może być. Więc teraz powpłacamy po jeden złotych. Ciekawe, czy to będzie ciekawe zajęcie. Ej. Dobra, już więcej nie możemy wpłacać. Szkoda, to jest jakieś dziadostwo. Dobra, teraz idziemy do kolejnego domu. Teraz wchodzimy do tego obok. Tego takiego szare, tą szarą myszkę. What? Ja to kiedyś taki dom miałem. No tu to dam na minusa. To dam na plusa, to dam na minusa. O, widzowie, patrzcie. Góra. Hmm. No nawet może nawet niezła. Dirt. Co to znaczy? Prospekt. Mhm. Kuchnia jest nubska. To samo co na początku. A tu już jest trochę fajniejsze, ale choć nie wiem, czy coś tu się zmieniło. Tu jest lustro, co widzi cały świat. No jakoś z zewnątrz. Dobra, idziemy stąd. O Jezu. Dobra, widzowie. I ostatni dom. Cześć Wicki, co mnie pewnie nie oglądają. Zacznijcie mnie oglądać. <laughs> Dobra, widzowie. Teraz ostatni dom. No albo przedostatni, jak będzie. Ona mnie wywaliła. To był dom za milion zyta. Nie no, no normalnie ja nie mogę. Ona chyba myśli, że jestem jakiś nubski. Dobra, idziemy do tego ostatniego domku. Taki jakiś taki... Aż kurde widzowie, dobra, nie. Oni mnie po prostu ci ludzie nie lubią. Ja tam szedłem do jej domu. Myślałem, że sobie popatrzę. Dobra, to może spójrzmy. Który ładniejszy, widzowie? Chyba ten. Taki solidniejszy się wydaje, chociaż ten sam. Nie, dobra, może tamten jednak sprawdzimy. Głupio trochę zrobiłem, ale no może ten będzie ładniejszy jakiś. Nienawidzę tej osoby, która tu była w tym domu. Tu jakieś tak nubsko. Nie no, w tym domu to w ogóle nic nie jest ogarnięte. Tu pewnie nic nie będzie. Nie no, coś jest, jakaś umywalka. On ten, no, no, coś tam może zrobił.
No to spójrzcie na mój dom. Co tak ciężko udekorować, bo tam prawie nic nie ma. Tu jeszcze chleb za telewizorem nieposprzątany. Z- W moim domu było tyle śmieci, jakieś kartony, czaszki. I to wszystko posprzątałem. A ten chłopak nawet kolorów ścian nie zmienił. Nie wiem, czy on w ogóle tu był. Taki piękny dom, tyle pomysłów i praktycznie zero kasowania. I nic nie zrobić? Ja nie mogę, widzowie, normalnie. No to sprawdzimy to w tym moim domu takim jakby. Tylko że jak ktoś o niego zadbał. Zobaczmy, bo nie, już nie będziemy o płotek posądzać. Zobaczmy tego, jakiegoś tam kina. Czy jakoś tam. No i tu... Wow! Widzowie, pomyślmy sobie tak na zdrowy rozumik. To żeby... No nie no, ta kanapa to nie jest ładna. Ale tu pięknie w tym domu jest. Więc może pod zakończenie filmiku. Uwaga, może wam się to spodobać. Zrobimy sobie taki dom. Ściągniemy troszeczkę. Już go pewnie nawet raz już nie zobaczymy więcej. Więc możemy sobie robić dom. Więc ja szybko się zabijam, widzowie. Taki był piękny, że aż mnie zabiło. I zmieniam sobie mój dom. Dobra, widzowie. Edit. Lars. Czekaj, on nie miał takie. O, taką podłogę miał. Ściany. Ściany jak on miał? Kostki. Kostki to już mogą dużo drożej kosztować. Nie mów. Dobra, widzowie. I patrzcie, jak to od razu lepiej wszystko wygląda. Normalnie to już taki jest dom przeepicki, więc widzowie, to już by było na tyle. Ja się żegnam z najnowszego domu ever. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał, jak mi ta pochodnia co jest nieposprzątana. Więc widzowie, stawiajcie łapki w górę, to jest najważniejsze. Dużo subskrypcji, żeby był taki telewizorek u mnie w domu. No i może nawet, jak tak, umówimy się tak, pięćdziesiąt subów, a ja cały dom przemaluję tak, jak będziecie chcieli. Więc widzowie, ja już bym kończył pomalutku. Pa!